Gdzie są młotki, ja się pytam, do cholery jasnej? W zeszłym tygodniu kupiłem trzy młotki. Żŏdnego niy ma. Żeś tak gdzieś przepilił już. No. Ty nie wisz, ta, ty nie wisz. Są gdzieś, majster, tam leżą gdzieś w tych gratach, trzeba poszukać trochę, no. Widzisz, mówiłem ci, żeby chociaż jednego zostawić, bo zauważy. To nie chciałeś mnie słuchać. Teraz przynoś tego jednego z domu. Jutro, no. Jak nie masz? To co żeś z nim zrobił? A co mnie to obchodzi? Masz przynieść jednego, bo będzie znowu dar się. No. Ta, mówiłeś, to ty weź przynieś, cwaniaczku. No. Jak ja mam przynieść, jak ty dwa wziąłeś? No. To gdzie ja mam przynieść? Ja nie przynoszę, ty dwa wziąłeś. Ja jednego tylko wziąłem. Chłopie, no gdzie ja ci przyniosę, jak ja już sprzedołem za flaszkę?